Ósme zadanie dnia dotyczy planimetrii. Dany jest równoległobok o bokach długości trzy i cztery oraz o kącie między nimi o mierze stu dwudziestu stopni. Pole tego równoległoboku jest równe. W karcie wzorów znajdziemy trzy wzory na pole równoległoboku. W naszym przypadku skorzystamy ze wzoru P równe jest A B sinus alfa, dlatego że mamy podane dwie długości boków A B równe odpowiednio trzy i cztery oraz miarę kąta alfa równą sto dwadzieścia stopni. Zaczniemy od obliczenia wartości sinus sto dwadzieścia stopni. Skorzystamy w tym celu ze wzoru redukcyjnego i zapiszemy sinus stu dwudziestu stopni jako sinus sto osiemdziesiąt stopni minus sześćdziesiąt stopni. Wzór redukcyjny mówi nam, że sinus kąta sto osiemdziesiąt minus x jest równy sinusowi kąta x, czyli w tym przypadku sześćdziesięciu stopni. Sinus sześćdziesięciu stopni odczytujemy z karty wzorów i odczytujemy, że to jest pierwiastek z trzech przez dwa. Skoro mamy już obliczony sinus, przechodzimy do obliczenia pola. Pole jest równe A razy B razy sinus kąta alfa, czyli w naszym przypadku trzy razy cztery razy pierwiastek z trzech przez dwa. Jest to równe dwanaście pierwiastków z trzech dzielone na dwa, a to jest równe sześć pierwiastków z trzech. Zaznaczamy poprawną odpowiedź, odpowiedź D.